Mikoos. Ty głupi paziu, wywalaj mi stąd. Wziąłeś mi sto ka. No i co z tego? Pójdziesz do Ersza? Siemka Mikoś. Cześć Pablo, cześć Kak. Kak, może byś tu przyszedł, co? Kurde, takie fajne laski są, a ty mnie tu zagadujesz. Idziemy na imprezę, idziesz z nami? A kto w ogóle tam będzie? A parę osób. Tobi ci nie mówił, że dzisiaj jest impra? Nie, nic frajer nie mówił, a co on też ma przyjść? Tak, tylko przyjdzie później. Drań. Ktoś nie umie się wyrażać, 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 ktoś nie umie się wyrażać. Z tego ktoś nie umie się wyrażać Tobiego. Chopie. Jakby tu był Ersz, byś miał bana. A tam. Kij z Erszem, nie pierwszy ban, nie ostatni, hehe, chodźcie już. Wiesz Jowa? Śnił mi się dzisiaj Reszki dali i nie mogłam zasnąć. Nie mogła zasnąć i śnił jej się Ersz, dziwne. Wiesz jak to z nimi, zero logiki. Cześć Narita, cześć Jowa. Hych plepsy. Głupia suka. Chyba jakiś plebs coś chrząknął, słyszałaś Jowa? Uważajcie, znam się bardzo blisko z Erszem, więc nie podskakujcie. Witam wszystkich. Zaraz wyczytam listę nazwisk tych osób, które zostały zaproszone przeze mnie.
Jowa. Jestem Reszkidalku. Narita. Och tak jestem. Tobi, a okej, on mówił, że się spóźni. Molix. Co jest kur Warszawa, dajcie browara. Ban do jutra za to, że jesteś zalany w trupa. Nawet ten był zaproszony, a ja nie. E tam, nie przejmuj się. Każdy może tu przyjść, ale on dał zaproszenia tylko tym, co lubi, bo chciał się im pokazać. Roki. Jestem. Ciap Pekini. Jestem. Izunia. Jestem. Amiko. Jestem. Maniek, tutaj. A teraz słuchajcie uważnie. Szum. Gwar. Kiedyś walczono jak należy. Szum. Gwar. Och. Nie zwracaj na nich uwagi, ja cię słucham. Ja też cię słucham. Idźcie i bawcie się, a ja będę pilnował porządku. Ej Pablo, mam pomysła. O co chodzi? Nałożymy maski na głowy, weźmiemy pistolety na kulki i puścimy odgłosy strzałów. Co ty na to? No dobra, zobaczymy, co się stanie. Mikos, idziesz z nami? Nie, coś czuję, że to nie wypał jak wszystkie twoje pomysły. Jak chcesz, Pablo, idziemy. Tak mnie zniważyć, ja im kiedyś pokażę. A Miko znowu chcesz, ktoś nie umie się wyrażać. Mikoś, Mikoś, Mikoś. Ty chyba serio chcesz w pieprz, choć Maniek nakopiemy mu. Ty chyba dawno nie dostałeś kopa, co Mikos?
No, teraz ci się dostanie, bydlaku! Wykończ go! No, teraz ci się dostanie, bydlaku! Wal z całej siły! Wal z całej siły! Wykończ go!
Cała trójka dostaje bana. Hejka, hik. Jestem Dattebane i jestem tu hik. Nowa. Chcecie hik? Zajarać blanta?
Ban. Ba, a, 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 a witam szanownego pana administratora. Siemka, idę pod prysznic, zaraz wrócę i pomyślę, co by tu naprawić. Ta. Admin idzie pod prysznic, a drugi admin pewnie nad morzem jest i obala browara. Wychodzę, zaraz wracam, ma tu być spokój. Jowa, jesteś za wszystko odpowiedzialna. Widzę, że się przygotowałeś. Wkładaj to. Ban. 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 Dobra kak, wchodzimy na trzy. Okej. Jeden. Co za debil.
What's up?
Kurde, nigdy więcej nie piszę się na żaden twój plan. Hehe. Co ty gadasz, wyszło świetnie. Idę do domu, a ty nigdy więcej już nic nie wymyślaj. Ała. Ała. I co, czy udała się impreza? Tak, było, ała, świetnie. Ała? Biliście się. Zaraz dostaniecie bany. A zresztą. Ciekawe, czy Tobi w końcu przyszedł.
Witamy wszystkich, słyszałem, że Ersz gdzieś poszedł i przyniosłem wodę. Znaczy wodę, hejka Ersz, gdzie reszta? Koniec imprezy, spóźniłeś się Tobi, możesz już iść. A i zostaw gorzałe. Możesz już iść, a i weź jedną, bo Molik będzie rano w potrzebie. E, Ersz, coś ty taki miły. Ban. Ech, jak ja to kocham.